Yy, w sumie i pod to, i pod to jest dobry. Tylko z Dark Harvestem jest tak, że jeśli masz pewność, że w danym meczu będziesz miał dziesięć killi lub więcej, to rushujesz Dark Harvesta. Ale jeśli nie masz tej pewności, to lepiej jest mieć Electrocuta. No i też wiadomo, też wszystko zależy od tego, co według ciebie jest wygodne, co, z czym się lepiej czujesz. Ja zawsze lepiej się czułem z Electrocutem, więc gram pod Electrocuta. Kiedyś grałem dużo pod Dark Harvesta, bo... Mm, bo dawał te staki, nie? Dawał po prostu, dawał ee, więcej staków. Bo kiedyś mogłeś się na, na Dark Harvestie na przykład dwieście pięćdziesiąt trzysta duszek i więcej. A teraz obecnie to tak możesz w jednym meczu dociągnąć do trzydziestu, trzydziestu dwóch, jak już jak dużo zabijasz. No a do stówy to raczej nie, nie się nie osiądzie, nie? Dark Harvest jest spoko w mid game i late game, czyli w, w środkowej i końcowej fazie gry. A, mm, a Electrocute jest dobry w early game i mid game. Czyli Electrocute słabnie w late game. Czyli w tej takiej już takiej końcowej fazie gry, gdzieś takie trzydzieści coś, czy czterdzieści. Trzeba wziąć właśnie pod uwagę, kiedy dana runka jest właśnie silna, a kiedy jest słaba, nie? I tak jest z każdą runką. Na przykład Conquer. Jak nie grasz na postacie, które się z nimi się długi wymiany toczysz, yy, no to ona nie będzie aż taka dobra. A natomiast jeśli będą jakieś teamfighty i tak dalej, to ta runka już będzie dobra, ponieważ yy, no, dłuższe wymiany będziesz prowadził, tak? Więc będziesz mógł ją aktywować. Powiem tak. Yy, najważniejsza rzecz, którą musisz wiedzieć, jak grasz Khazixem, to jest to, żeby używać jego pasywki, jego izolacji. Czyli jak, czyli jak przeciwnik jest oznaczony. Wtedy masz większe obrażenia. Jak się, jak się kierujesz tym mm, i wtedy wchodzisz w wymianę właśnie jak Tomasz, zwracasz na to uwagę, to będziesz dobrze, dobrze grał Khazixem. O, takie mam tutaj na tym krugu, co to też mam zwiększone obrażenia. To jest klucz, żeby być kozakiem. Te właśnie dodatkowe obrażenia czynią Khazixa takim pro, pro kozackim czempionem.
Ez. Co muszę dodać tego Sanguine Blade'a wreszcie do swojego E Q? Bo tak trochę ja dłużej ten item wybieram, niż z bazy powinienem się cofać. No co te Sanguine Blade Power? Nothing special. Siema Ewa, co tam? O! O, dobra, nieważne, i tak go zrobię S. Ale W to takie trochę mem, bo nie trafiłem. Eee. W to była P P G, ale... O nie! Kuba pamięta komendę, najgorzej. <laughs> O, to nie muszę mieć balona. Kurde. Double kill mi uciekł, fuck ja. Bo nie powinien enemy team się już poddać, ale okej, no. Mogę sobie potem double jumpy na takich noobach. <laughs> Ale kończę to.